Z każdym trackiem coraz wyżej, może w końcu wpadnie siano. Sam ziomala kosi tyle, ile nie widziało miast. Jakby złapali w kryminał, miniaturką byłby Max. Żeby wywęszył go pies, dobrze wiesz za jaką sprawą. Dobrze wiesz, co trzęsie miasto. Tyle bifów za mną, nie wiem, jak spokojnie zasnąć. Może uciszę to siano, albo kurwa szybkie auto. To nie ma dziś znaczenia, no bo przejąłem już miasto. Szukają ze mną kosy, ale to moje maczety. Moje ziomy nie cygany, pierdolimy złote kiety. Dużo lubią o mnie gadać, pierdoleni koneserzy. Z każdym trackiem coraz wyżej, może w końcu wpadnie siano. Sam ziomala kosi tyle, ile nie widziało miast. Jakby złapali w kryminał, miniaturką byłby Max. Żeby wywęszył go pies, dobrze wiesz za jaką sprawą. Dobrze wiesz, co trzęsie miasto. Tyle bifów za mną, nie wiem, jak spokojnie zasnąć. Może uciszę to siano, albo kurwa szybkie auto. To nie ma dziś znaczenia, no bo przejąłem już miasto.